Siemaneczko, z tej strony Danger Play Games, znaczy seBaPlayGames, sorry, pomyliłem się. I dzisiaj chciałem wam zaprezentować trailer do nowej serii, jaką będzie Battlefield Play for Free. Tak, wiem, to jest gra dla free to playerowców, ale no, muszę zbierać, no teraz oszczędzam kasę, no to wiecie. Ale jak będę miał, to dam wam znać wszystko. Kupię sobie jakąś fajną gierkę. Dobra, teraz zademonstruję wam w ogóle wszystko. Sorry, zapomniałem. Skończyło mi się to właśnie dzisiaj. Długo to w to nie gram, więc nie mówcie mi, że słabo mi idzie, ale naprawdę wróciłem po bardzo długiej przerwie do tej gry. Chyba rocznej lub nawet dwu, więc wiecie, będę lamił. Muzyczka mi się najbardziej podoba w tle. O Boże. Lol, grę mi zlagowało. Dobra, to ja się z wami widzę, jak już wbiję na jakiś ser. Dobra, siemaneczko, witam was już po przerwie. Kurde, chyba teraz jest muzyka za głośna, ale to nic. To ja będę w takim razie mówił głośniej. Teraz mamy ładowanie do gry, jest mapa Dragon Valley, tryb gry Assault, to jest chyba punkt kontrolny. Nie, flagi. No to punkt kontrolny w skrócie. Tak. Zmieniłem klasę, nie będziemy grać snajperem, tylko sobie pogramy medykiem. Tak, lubię tą klasę, ale najbardziej lubię tego inżyniera lub ciężko zbrojnego. Snajper jest jeszcze ok. A snajper jest dla tych początkujących bardziej wieść. O, tak wygląda moja postać. U tego. Jakby ktoś pytał, jak ja to zrobiłem. Jezu, jakie lagi. 2 FPS. Jakby ktoś pytał, jak ja zrobiłem to, że widzę swoją postać od przodu, to to zrobiłem bardzo łatwo. No, kliknąłem po prostu F. Sorry, że tak się rozwałam, ale wczułem się w zabijanie tego czołgu. Znaczy w rozwalanie go. I właśnie o tym mówiłem. O tych kamperach. Apteczka! Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi. Apteczka. Samochodzik, dobra. Ten trailer będzie krótki.
Tak, wszystko. No sterowanie. No, co ja zrobiłem? <laughs> Stary, mały fail. Ale fail, Jezu. A, jeźdź, nie, lata się umiem, jeździć jeszcze umiem. Uj, dobra, wiesz co, muszę popełnić samobójstwo. Kurde, minus 10 XP. O, dobra, już. Jestem zrespiony. Czekaj na mnie! Chwila. Get me auto right. Aha, ci tacy oznaczeni krzyżykiem są moi. Apteczka! Apteczka, lecz nas. Dobra. Czekajcie. Ech, sorry, ale musiałem ten. Ale coś dzisiaj jakiś katarek łapie. Dobra. Teraz dobrze, bo popłyniemy sobie do tego, do B. I. Ale mam bar, o. <laughs> Ej, my się topimy. Dobra, to zapowiedź nie będzie dość długa. Więc wiecie. Zabiję jedną osobę i będziemy... O! O! Hej, dostałem zaleczenia kolegi. Oczywiście język możecie sobie zmienić na stronie. Ja o tym zapomniałem. I niestety mam angielski. Tak. Net medic, czyli medyk, amunicja, naprawa pojazdu, nie wiem. Nie wiem i transport. No może. O. Jak ja kocham tą broń, patrzcie. To, zabijam was, moi widzowie. Nie, apteczkę łapcie. Ugh, dobra. Apteczka jest już wasza. Muszę przeładować. No Jezu, dajcie mi zabić jedną osobę. Zawsze jak nie wybiorę snajpera, to się trafi taka zawaliście duża mapa, do której jest normalnie super snajper. A ten, a jak nie wybiorę snajpera, to trafia jakby się jakiś... A, stój! Jeja. Tak, teraz siedzimy w jakimś chyba to jest czołg. O, stój, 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 mój samochodzik. Jest. Dobra, jadymy. Jadymy, ziomeczki, jadymy.
Zobaczymy, kto tu będzie mistrzem. Jak zacznę. O lol, mam już dwa zgony. Niebezpieczna jazda po niebezpiecznym moście i po niebezpiecznej drodze. A, będzie. What the fuck? Co? Co się stało? Ej, ja nie wiem, co się stało. O, poczekam sobie chwilę na samolocik. Dobra, jak zginiemy w samolocie, to ten. To zakończymy ten odcinek. Ej, moi widzowie. Kulka w łeb i gin, panie. O! Ale zawalisty! Dawaj, typie. Proszę powiedz, że umiesz kierować. Tu. No, skałacha takiego. Gdzie? A, on leci na D. D. Dobra. A. Cicho, ja teraz zajdę wrogów od tyłu. Wiecie, jak taki ninja! O! Jest, zabiłem go! Zabiłem frajera. Dobra, więc ten zwiast... Więc zaraz będziemy kończyć. Skończymy takim super mega elo elo koksowskim rzuceniem. O kurde. Leci! Pu, pu, pu. Dobra. Czekajcie, musimy dostać tylko jednego strzała. O, moi widzowie. You are dead. Pu, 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 pa, pa, pa. Nara. Subskrybujcie, łapkujcie. Jeśli będzie 10 lajków pod tym filmem, to znaczy, że